I witam bardzo serdecznie wszystkich naszych stałych, jak i nowych słuchaczy, oglądaczy. Z tej strony MattSmok. I dzisiaj chciałem poruszyć temat ostatnich wydarzeń, mianowicie chodzi tutaj o dwa wylogowania jednej osoby, która była dość znana. Chodzi tu o Charlie'ego Kirka oraz Iryny Zaruckiej, która była no, młodą dziewczyną mieszkającą w Stanach, była uchodźczynią i tam postanowiła się zatrzymać, osiedlić, pracować, miała marzenia. Czyli powiedzmy tutaj z tej strony widzimy taki symbol spełniania się w amerykańskim śnie. Ale zanim zacznę temat, chciałem tutaj po pierwsze was bardzo serdecznie przywitać, po drugie przypomnieć, że wszystko, co tutaj mówimy na tym kanale, to są rzeczy tylko i wyłącznie z naszego punktu widzenia. Wrzucamy wiele różnych tez, wrzucamy teorie, często przez wielu uważanych spiskowe, które czasami okazują się niestety prawdą, ale chciałem tu właśnie poruszyć ten temat, ponieważ te rzeczy zaczynają się łączyć. Być może to są moje wymysły, być może nie, a być może razem tutaj wykminimy coś, co będzie, no powiedzmy, czymś o wiele bardziej takim zmierzającym w stronę poznania prawdy, bo jak wiecie, wydarzenia tego kalibru to niekoniecznie są wydarzenia przypadkowe. Władzy zawsze na świecie zależało na tym, żeby polaryzować ludzi, białych z czarnymi, lewicę z prawicą, jak i również widzimy to na wielu innych polach. Dobra, wskoczymy sobie do naszej tutaj małej kawiarenki. Jeszcze tylko wrzucę tutaj jedną rzecz. Ola też dzisiaj, której bardzo dziękuję, podesłała mi kilka ciekawych materiałów i właśnie tym materiałom się tutaj przyjrzymy.
Mam też materiał, który chciałem wam na początku puścić, żebyście zobaczyli, być może nie widzieliście tego jeszcze, gdzie Charlie właśnie wypowiada się na temat Ukrainy. Ja właśnie ładuję do studia ten film. Udało mi się go namierzyć, pobrać, więc momencik, tutaj tylko sobie go wrzucę. Oczywiście zapraszam was do dyskusji, jeżeli macie jakieś przemyślenia, bo co łączy te dwie sprawy? No to przede wszystkim to, że obydwie ofiary zostały <laughs> ugodzone w szyję. To już mnie po prostu pyknęło, jak usłyszałem, że jedna osoba oberwała, właśnie Charlie oberwał kulą, a Iryna nożem w szyję. Obydwie osoby w miejscu publicznym, obydwie od razu władze zareagowały. Wiecie, władze czasami są sprawy ważne i ważniejsze. Czasami reagują opieszale, nic nie wiadomo, niczego nie podają, a tutaj wszystko w mediach, boom. A jeżeli media wspólnie w jakichś kwestiach się zgadzają, czy lewicowe, czy prawicowe, czy jakiekolwiek inne, to znaczy, że coś tutaj grubo śmierdoli. Dlaczego? Pamiętacie rok 2020, kiedy media zgadzały się razem, wszystkie szły w jednym tańcu, celebrując katar celebrycki, wciskając nam, że będzie bardzo strasznie, bardzo strasznie, jeżeli po prostu my nie będziemy się stosować do tak zwanych obostrzeń i innych tego typu rzeczy, co moim zdaniem jest no, trochę przereklamowane. Zawsze jest strach. No i o co tutaj chodzi? Ludzie zawsze się boją. Ludzie, i jeżeli w grę wchodzą wydarzenia tego typu, że nikt nie może czuć się bezpiecznie, jednocześnie rządzącym i kontrolerom tej całej rzeczywistości, czy to w symulacji, czy nie, zależy na tym, żeby móc jak najwięcej aspektów życia społecznego monitorować i mieć pod butem przysłowiowym. Dlatego też najpierw musi być jakieś wydarzenie, później musi być tak zwana reakcja, a później będzie już rozwiązanie, które będzie dokładnie tym, co chcą wprowadzić, a więc więcej kontroli, więcej służb mundurowych uzbrojonych, tutaj dodam, na ulicach i również cenzura w internecie, co bardzo, bardzo w ostatnich czasach próbuje się po prostu nam tutaj przepchać.
Unia Europejska bardzo usilnie stara się cenzurować internet i chcieliby najlepiej, to jest taki mokry sen, żeby można było tylko i wyłącznie podklepywać ich rację stanu, że planeta płonie, że migranci to jest normalnie no coś niesamowitego, lekarze, zwłaszcza ci nielegalni, lekarze, chirurdzy, inżynierowie, projektanci, jeszcze nie wiadomo czego, pewnie niedługo mody również. Więc tak to wygląda i już mi się załadował chyba ten filmik. Nie, jeszcze momencik, za chwilę się pojawi. W międzyczasie tutaj dostałem też od Oli kilka innych właśnie rzeczy, gdzie jest pokazane, jak tam osoby, może nie będzie tego słychać, dobra, jest, mam, gdzie osoby zaraz przed tym postrzeleniem tego Charliego, no, które niestety skończyło się jego śmiercią, pokazują pewne gesty. Jest facet, który filmuje i tam wykonuje gest trzymania się za daszek czapeczki. Po czym pokazuje, łapie się za ucho, gdzie ktoś analizuje później ten film, że to są gesty takie stricte militarne, które oznaczają na przykład uwaga snajper i tak dalej. Mam właśnie ten filmik, już go sobie tutaj pobiorę i za chwilę go załączę do studio i wrzucę. A chciałbym, żebyście też zobaczyli, bo to jest też istotne, żeby podkreślić, że dziewczyna, która zginęła, dźgnięta nożem w autobusie, to jest obywatelka oryginalnie Ukrainy. I ona też coś symbolizuje. Wiele, wiele tutaj jest różnych takich symboli politycznych i nie tylko. Właściwie te rzeczy są... No ja wam tu wypunktuję kilka takich właśnie łączących te sprawy. Czyli Charlie Kirk był zastrzelony jednym strzałem w szyję podczas wystąpienia publicznego. Natomiast ta dziewczyna była dźgnięta nożem w szyję bez jakichkolwiek interakcji w zwykłym pociągu. I obie ofiary zostały zabite nagle właśnie w miejscach publicznych, no i powiedzmy teoretycznie bezpiecznych, czyli tam, gdzie my się poruszamy. Czyli już jest pokazane, że cokolwiek mówimy, czy czegokolwiek nie robimy, to może powodować zagrożenie. Czyli mamy tutaj białą kobietę, białego mężczyznę, tutaj dziewczyna uciekająca przed konfliktem, chcąca spełniać swoje marzenia, bo chciała być tam chyba asystentką weterynarii, czy coś w tym rodzaju. Natomiast Charlie Kirk był Gościem o poglądach zdecydowanie prawicowych, który również uważał, że powinno być tak zwane przyzwolenie na posiadanie broni w Stanach Zjednoczonych, które tam też działa. On po prostu stał za tym. No i wiele też, co jest najśmieszniejsze, lewicowych działaczy, tiktokerów, jakkolwiek ich można nazwać, moim zdaniem ludzi, to jest tylko moim zdaniem, ludzi odklejonych od rzeczywistości, w wielu przypadkach zaburzonych i to zdrowo, niezdrowo, którzy wręcz śmiali się i wyszydzali to wydarzenie, że on po prostu zginął. Ludzie, którzy <laughs> głoszą hasła pod tytułem równość, miłość, tolerancja, jednocześnie są bardzo agresywni i w momencie, gdybyśmy zamienili rolę i na miejscu Charliego usiadł jakiś lewicowy ktoś tam i został zabity, w tym momencie pewnie by się działo grubo. Płonęłyby sklepy, wiele rzeczy niedobrych działoby się na ulicach. Ale to tylko, wiecie, takie sobie tam gdybanie. Dobra, filmik się już załadował. Ja tutaj wyciszę podkład muzyczny i będziemy mogli sobie go zobaczyć. A więc wrzucam i zobaczcie, jakie Charlie miał poglądy na temat Ukrainy.
Everybody.
To ciekawe, wśród publiczności kilka osób uważa, że ten film nie był prawdziwy.
It's interesting, in the audience, several of you don't think that video was real.
Powiedzieli, nie ma opcji, żeby to było prawdziwe.
They said there's no way that's real. No, this is what you're funding. We've been trying to warn you about funding this Ukrainian war effort, that you're not funding the best.
A to właśnie finansujecie, ostrzegaliśmy was przed finansowaniem tej ukraińskiej wojny, że nie wspieracie wcale najlepszych. To nie jest to, co mówią wam media.
This is not what the media has been telling you.
To nie jest żart.
It's not a joke. This is the official spokesperson.
To jest oficjalny rzecznik.
And again, the video was made in English because the video was not directed towards the Kremlin.
I znowu, wideo powstało po angielsku, bo nie było skierowane do Kremla.
It was directed towards us.
Ono było skierowane do nas.
Zelensky and his pack of mobsters, they are blaming Bannon, Tucker, Charlie Kirk Show, Jack Posobiec
Zełenski i jego paczka gangsterów obwiniają Bannona, Tuckera, program Charliego Kirka, Jacka Posobca za zadawanie pytań i odciąganie Amerykanów od bezwarunkowego finansowania tego wszystkiego.
for asking questions and moving the American people away from just outright funding this entire thing.
I są z tego powodu wściekli.
And they're very angry about it. And of course, the criticism is, well, Charlie, you're a Putin puppet.
I oczywiście krytyka brzmi: Charlie, jesteś marionetką Putina. Nie.
No, I'm an American patriot, actually.
Jestem amerykańskim patriotą, szczerze mówiąc. Nie obchodzi mnie Putin, nie obchodzi mnie Zełenski, obchodzi mnie Ameryka.
Couldn't care less about Putin. Couldn't care less about Zelensky. I care about America.
Wczoraj podszedł do mnie ktoś bardzo proukraiński, ktoś w ukraińskiej fladze.
Again, someone came up to me yesterday who was really pro-Ukraine at the pastor. Someone's wearing a Ukrainian flag.
Powiedziałem, zdejmij to, to niedorzeczne.
Take that off. Might as well have a Gay pride flag.
To tak samo jakbyś nosił tęczową flagę i spytał: Charlie, po której stronie jesteś w sporze rosyjsko-ukraińskim?
And he said, Charlie, what side are you on in the Russia-Ukrainian dispute? I said, I'm on America's side. It's like, why are you wearing a Ukrainian pin at an American pastor summit?
Odpowiedziałem: jestem po stronie Ameryki, czemu nosisz ukraińską przypinkę na szczycie amerykańskich pastorów?
Like, that's weird. Like, yeah, I get you should support refugees. I'm all on board for that.
To dziwne.
I'm on America's side.
Tak, rozumiem, wspieram uchodźców, jestem całym sercem za tym, ale ja jestem po stronie Ameryki.
Can we all wear American, how about, let's all wear Border Patrol pins. Because what's happening on the southern border is no joke.
Czy możemy wszyscy nosić amerykańskie przypinki? Nośmy odznaki Straży Granicznej.
That has my concern. I'm on America's side.
Bo to, co dzieje się na południowej granicy, to nie żart, to mnie martwi, jestem po stronie Ameryki.
Yeah, we're getting a lot of emails.
I wiecie, dostajemy mnóstwo maili.
Charlie, you know, please up your security and all that. Look, we get death threats every single day.
Charlie, proszę, zwiększ ochronę i tak dalej.
In fact, someone who emails me a death threat almost every other day.
Codziennie dostajemy groźby śmierci.
Back up again today.
Właściwie ktoś wysyła mi niemal co drugi dzień groźbę.
Charlie, I hope the Ukrainian people blow your head off. Great, thanks.
I dziś znów się to pojawiło, Charlie.
Appreciate it. So we spend a ton of money on security.
Mam nadzieję, że Ukraińcy odstrzelą ci głowę.
We have to. It's the way it is. But I'm going to play this piece of tape again.
Świetnie, dzięki, doceniam, wydajemy ogromne pieniądze na ochronę.
It's not a joke. It's not Monty Python. It's not SNL.
Ale puszczę ten fragment jeszcze raz, to nie jest żart, to nie Monty Python.
This is a trans person who's an American born in English.
To nie SNL.
Again, this is an official broadcast of the Ukrainian military in English.
To osoba trans, Amerykanin mówiący po angielsku.
That does not happen unless they're trying to get the West's attention.
To jest oficjalna transmisja ukraińskiego wojska po angielsku, to się nie dzieje przypadkiem, to próba zwrócenia uwagi Zachodu, ta osoba jest ewidentnie psychicznie zaburzona, ale trans.
And this person is obviously mentally deranged, but trans, so that's what you get.
I to właśnie dostajemy.
People who are trans have deep-seated mental problems. That's the way it is.
Ludzie trans mają głębokie problemy psychiczne.
And yet we put a deep-seated mental problem person in charge of the Ukrainian Defense Forces, underwritten by the U.S.
Tak to jest, a jednak postawiono osobę z poważnymi zaburzeniami na czele ukraińskich sił obrony finansowanych przez amerykański skarb BY, groziła amerykańskim dziennikarzom.
Treasury, to then go threaten American broadcasters, American speech. Listen carefully to this. Now let this lead up again.
Amerykańskiej wolności słowa posłuchajcie uważnie i jeszcze raz, to nie przypadek Zełenski przyjeżdża do kongresu, by wyciągnąć więcej pieniędzy.
And again, the timing is not by mistake. Zelensky is coming to Congress to try to get more money.
Ten gangster wraca, by szantażować amerykańskich polityków i wciągać nas dalej w wojnę bez zwycięstwa, w bagno bez wyjścia.
Okay? The gangster is coming back to extort more American politicians, to try to get us further into a no-win war, a no-win quagmire.
Zełenski widział, co zrobiliśmy na konferencji Turning Point Action.
Zelensky saw what we did at the Turning Point Action Conference.
Możecie być pewni.
You better believe it.
Na konferencji Turning Point Action zapytaliśmy tysiące uczestników.
At the Turning Point Action Conference, we polled all of our attendees, thousands and thousands of attendees.
95% powiedziało, żadnych pieniędzy dla Ukrainy.
95% said no more money to Ukraine. You better believe that somebody printed this out and they looked at it and they said, oh, this is not good.
Możecie być pewni, że ktoś to wydrukował, spojrzał i powiedział, to niedobrze.
So then they deploy the person that they know would get our attention.
Więc wysłali osobę, o której wiedzieli, że przyciągnie uwagę.
Because if they just deployed some random, overweight Ukrainian mobster, they used the trans person because they knew that that would just have an internet virality wrinkle to it.
Bo gdyby to był jakiś przypadkowy, spasiony ukraiński gangster, to nie. Więc użyli osoby trans, bo wiedzieli, że to nada się na internetową sensację. A intensywność, jadowitość i złośliwość, z jaką ta osoba mówi, nie można oderwać oczu.
And the intensity and the venom and the nastiness that this person speaks with, you just can't stop looking at it.
To warte powtórzenia.
It is worthy of repeating, and I'll play another clip from it in a second.
Puszczę zaraz kolejny fragment. Ale podkreślmy, to jest po angielsku z konkretnego powodu.
So let's just repeat. This is in English for a reason, directed at Westerners, of an American-born person who is now the head of the Ukrainian Defense Force spokesperson, saying that we are going to hunt down, murder anyone who is a Russian propagandist.
Skierowane do Zachodu. Amerykanin. Teraz rzecznik ukraińskich sił obrony mówi, że będą tropić i mordować każdego, kto jest rosyjskim propagandystą. I mówią nawet o zamachu.
And in fact, they say that there is a hit, an assassination, one could interpret.
Można to tak interpretować. Nie mówię, że tak będzie, ale sugerują, że zamach na któregoś z propagandystów Kremla jest bliski.
I'm not saying that's the case, but there might be an assassination that is imminent against your favorite Kremlin propagandist.
Czy spróbują zabić Steve'a Bannona, Tuckera Carlsona, mnie albo kogokolwiek z nas w przyszłym tygodniu?
Are they going to go murder or try to murder Steve Bannon or Tucker Carlson or myself or any one of these people in the next week?
Można tak to odczytać. Jeszcze raz, żaden z nas nie jest marionetką Putina czy rosyjskim propagandystą.
You could imply that. Again, none of us are Putin puppets or Russian propagandists, but the New York Times calls us that.
Ale New York Times tak nas nazywa. Twitter tak nas nazywa.
Twitter calls us that. So they put on this false label.
Trumpa też tak nazywali. A osoba finansowana przez amerykański skarb mówi, przyjdziemy cię zabić.
Trump, they call that. And then the person who is funded by the U.S.
To nie przesada.
Treasury says, we're going to come murder you. Not an exaggeration.
Posłuchajcie uważnie.
Listen carefully.
Play cut 117.
Rosja nienawidzi prawdy, że ich obsesyjna uwaga na ukraińskiego ochotnika jedynie pozwala, by blask uczciwości narodu ukraińskiego świecił jeszcze jaśniej.
Russia hates the truth that their obsessive focus on a Ukrainian volunteer is simply allowing the light of the Ukrainian nation's honesty to shine brightly.
W przyszłym tygodniu zęby rosyjskich diabłów będą zgrzytać mocniej, a ich wściekłe pyski będą się pieniły w niekontrolowanym szale, gdy świat zobaczy, jak ulubiony propagandysta Kremla zapłaci za swoje zbrodnie.
Next week, the teeth of the Russian devils will gnash ever harder, and their rabid mouths will foam in uncontrollable frenzy as the world will see a favorite Kremlin propagandist pay for their crimes.
A ten piesek Putina to dopiero pierwszy.
And this puppet of Putin is only the first.
Rosyjscy propagandyści, zbrodniarze wojenni.
Russia's war criminal propagandists will all be hunted down, and justice will be served as we in Ukraine are led on this mission by faith in God, liberty, and complete liberation.
Wszyscy zostaną wytropieni i sprawiedliwość zwycięży. A my na Ukrainie prowadzimy tę misję w wierze w Boga, wolność i całkowite wyzwolenie.
Okay, we demand lawmakers get it.
Dobrze, domagamy się, by ustawodawcy to zrozumieli.
What the heck does that mean?
Co to, u licha, znaczy?
We will hunt them down.
Będziemy ich tropić.
Does that mean you're going to go send a bunch of Ukrainian secret agents to Denver, Colorado and start murdering podcast hosts?
To znaczy, że wyślą ukraińskich agentów do Denver w Colorado, żeby mordować prowadzących podcasty. Co to ma znaczyć?
What does that mean?
Zaraz wracamy.
We'll be right back.
No, czyli widzicie tutaj, taka informacja też mi się wyświetliła i pokazała, że Charlie też nie był za bardzo za tym, żeby tam finansować właśnie ze skarbca USA działań Ukrainy. No i zobaczcie, i dziewczyna z Ukrainy akurat ugodzona nożem przez, no, musiało być czarnego gościa, bo to jeszcze bardziej polaryzuje. No i w tym momencie wiele środowisk zacznie się ze sobą po prostu kotłować. Tutaj wam jeszcze wrzucę ten filmik, już go mam, jeszcze tylko go dodam tutaj do studio, gdzie właśnie jest analiza tych zachowań. To jest tylko, wiecie, analiza, tak jak przypomnę jeszcze raz, to co tutaj mówię, to co tutaj mówimy z Olą i z innymi gośćmi, to jest nasza perspektywa. Sami zresztą ocenicie. Zobaczycie, jak to wyglądało. Lecimy. O, to chyba nie jest ten filmik. Już zapytam się o Oli. Gdzie ty mi go wrzuciłaś?
Na Messenger.
Na Messenger. Mam jeden bez tej analizy. Mam dwa właściwie mi wrzuciłaś.
No tak, to drugi.
Okej, dobra, już sobie tutaj wejdę. A, bo to jest w poście jeszcze, tak?
Tak.
To jest ten przypięty tutaj. Aha, okej, będziemy musieli wskoczyć chyba na...
To jest to, gdzie ona.
A nie, to jest ten, który pokazuje tutaj moment, gdzie go ktoś postrzelił. Gdzie jest ta analiza, którą mi wysłałeś mi to? No, ale ja tego tu nie widzę. Widzę tylko, pobrałem te filmiki. Wysłałeś mi jeden, który...
Tak, to jest to.
No to jest właśnie ten film tutaj i nie ma tej analizy. Wysłałeś mi tylko, jak pokazują tego gościa. Nie ma tych...
To jest to, co było.
Aha, dobra, więc no może później sprawdźcie przypięty komentarz tutaj, który wrzucę. Będziecie mogli sobie zobaczyć, jak to wyglądało. To poszukaj proszę jeszcze. Magda od głośnika. Cześć Magda. Wiesz co, dzisiaj <laughs> 20:30, tak, właściwie tutaj startujemy przeważnie o godzinie 20 czasu polskiego. Ostatnio dotarłem trochę później, więc do domu, więc musiałem przesunąć transmisję. A z racji tego, że jedziemy na żywo, no nie mogłem się po prostu teleportować szybko tutaj do siebie przed komputer. Także no, normalnie o 20 zawsze, zawsze celujemy w godzinę 20 czasu polskiego. Także te sprawy, te rzeczy mnie naprawdę mega, mega zaciekawiły, zastanowiły. No przede wszystkim nagłośnienie tego. Jeżeli coś jest niewygodne, jeżeli coś jest, co poszło nie tak, to świat milczy. Natomiast jeżeli coś się dzieje i chcą, żeby, albo coś się sprawia, że się dzieje i chcą, żeby te rzeczy jak najbardziej dotarły do ludzi, wtedy uruchamiają wszystkie swoje tuby propagandowe i zaczynają po prostu to wrzucać w eter, żeby ludzie żyli tymi wydarzeniami, no a później pojawiają się po jakimś czasie oficjalne wyjaśnienia, no i oczywiście reakcja, tak? Czyli teraz się pojawią w mediach takie rzeczy jak na przykład informacje o tak zwanym lewackim terrorze, no bo to jest niestety fakt, że ta strona sceny politycznej, zwolennicy lewicowi, no to mówią o miłości, a robią wręcz na odwrót i jak to jest takie słynne powiedzenie, że najgłośniej krzyczy łapać złodzieja właśnie złodziej. Czyli osoby, które optują za pewnymi rzeczami, robią wręcz na odwrót. Nawet gdyby robiły tak jak trzeba, to okej, ale robią zupełnie na odwrót. Gdyby nie robiły tego, co mówią, to jeszcze okej, ale robią na odwrót.
Momencik, już właśnie dostałem linka. Dostałem linka od Oli. Już momencik. Muszę w niego wejść, skopiować link i dopiero go pobrać. Także dajcie mi chwilę. Oczywiście zapraszam Was do dyskusji tutaj. Jeżeli będziecie, zrobię wyjątek dzisiaj, jeżeli będziecie chcieli coś powiedzieć i mieli jakąś konkretną analizę tego, co się wydarzyło, to dajcie znać, wrzucę tutaj link do studio i sobie chwilę podyskutujemy. Dobra, filmik się już pobiera, jest już na dysku, teraz już będzie w studio. I tutaj jest ten filmik zatytułowany Dlaczego najprawdopodobniej była to robota wewnętrzna FBI. Ocenicie sami dla siebie. Ja nie wierzę, że te rzeczy są przypadkowe i wybrali po prostu... No zresztą sam Charlie mówił w tym filmiku wcześniej, że nie wie, kogo odwalą. Tuckera Carlsona i tam jeszcze kogoś wymienił i czy jego. I też siebie podał. No i gość niestety niechybnie trafił. Dobra, lecimy z tym filmikiem.
Those of us who served in the military are a little bit aware of hand signals being thrown up. And these two men need to really be looked into with some of the sniper looking signals, especially coming from the guy in the white and the guy in the black.
Do you know how many mass shooters there have been in America over the last 10 years?
Counting or not counting gang violence?
Great. Over the last 10 years.
Counting or not counting gang violence?
Great.
No, czyli widzicie, no być może jest to przypadek, nie wiem, ja rzadko wierzę w przypadki tego typu, ale wyglądało to jak jeden po drugim sygnał, który miał coś zakomunikować i tutaj niby, że wskazuje ofiarę, ten drugi mężczyzna w czarnej koszulce, a ten biały daje znak, że po prostu jest jakiś strzelec. Myślę, że nie ma co tego drążyć dalej. Tutaj bym zakończył. Napiszcie w komentarzach, co myślicie na ten temat. Dla tych, którzy jeszcze nie subskrybują tego kanału, to zasubskrybujcie. Będziemy więcej tutaj tego typu rzeczy wrzucać. A jeszcze jedna rzecz. Pamiętacie, tutaj omawiałem na kanale również sytuację tego chłopaka, który tam zadziałał z siekierą na Uniwersytecie Warszawskim i dokonał makabrycznej zbrodni, co też nagle temat ucichł, już nic o tym nie jest wiadomo. No i zobaczymy, zanotowałem sobie, że te wydarzenia z Charlim i z Iriną miały miejsce 10 właśnie września, no 2 dni temu. I zobaczymy, jak szybko te wydarzenia przejdą do niepamięci i co się będzie działo. Natomiast jeżeli media będą to utrzymywać, dla mnie będzie to jasny sygnał, że w tym momencie no to nie było takie zupełnie przypadkowe, tylko to jest grubsza gra, doskonale ułożona i oczywiście no, można wiele spekulować na ten temat. Zresztą czas pokaże. Mam nadzieję tylko, że nie zacznie się teraz wielki chaos wszędzie, bo nad Polską też również przeleciały ostatnio drony i się tam rozbiły. No i tak dziwnie jakoś się składa, że prezydent Karol Nawrocki powiedział dzień wcześniej, zanim te drony walnęły na naszym terytorium w Polsce, że no nie wyśle polskich wojsk na Ukrainę. Z drugiej strony Zełenski wypuścił ze swojego kraju młodych mężczyzn, którzy akurat kierują się w stronę polskiej granicy, czyli tutaj prowokacja, tutaj się zadziewa, no i też przyjeżdżają Ukraińcy, którzy no, w zdecydowanej większości z tego, co obserwujemy, raczej nie tyle, że nie są wdzięczni, ale wręcz plują na naród polski na różny sposób. Ja oczywiście mam przykład dwóch bardzo fajnych gości z Ukrainy, którzy pracują w tym samym miejscu, w którym ja, są pracowici, są spoko.
Natomiast to, co obserwujemy w Polsce na większą skalę, no to jest trochę takie, moim zdaniem, nie teges i powinno zadzwonić tam wielu ludziom w głowach, co może się wydarzyć, jeżeli tak to będzie wyglądało. W każdym razie dzięki Wam dzisiaj za uwagę. Jesteśmy w łączności i słyszymy się już za tydzień. Zobaczymy, czy zrobię powtórkę z dzisiaj, czy będzie coś wiadomo, czy wrzucimy inny temat, bo sytuacja zmienia się dynamicznie na świecie. No a tutaj możemy sobie porozmawiać o wielu rzeczach. Oczywiście też wrzucam odcinki na Rumbla, dlatego że jakby tutaj coś poznikało, to tam zawsze będziecie mogli sobie znaleźć. Wszystkie linki są w opisie. Także pozdrawiam Was serdecznie. No i oczywiście, jeżeli się Wam podobają materiały tutaj na kanale, obczajcie sobie więcej, no to jest tam opcja podbij. Także podbijcie, jesteśmy w łączności, trzymajcie się i mega, mega udanego, lightowego, fajnego weekendu. Cześć.